Yo, siemanko, z tej strony Mały Alien, bez nikogo, bez żadnej gry, szybka nagrywka, mam nadzieję, że nie stanie się to shortem, ale wbijcie, tak, tak to ja jestem na ekranie. Powoli będę wracał do nagrywania, możliwe, że za tydzień, a to jest szybka informacja, wbijcie sobie w komentarze filmik, gdzie jest najwięcej wyświetleń, ten z The Forest. W komentarzu sobie wejdźcie w kanał Nooxiego, zasubskrybujcie go, bo zmusiłem już go do nagrania filmików, wstawił jeden filmik i teraz mówi, że mu się nie chce jednak, w sumie nie wiem dlaczego. Wbijcie, zostawcie mu suba, żeby miał jakąś motywację, żeby nagrywać dla kilku osób, bo na razie jednego miał subskrybenta, czyli mnie. Miał ten sam filmik, 25 wyświetleń chyba. O, był ze SnowRunnera, bardzo ciekawy, mi się fajnie to oglądało, ale usunął, nie wiem czemu. Ale no po prostu chcę, żebyście wbili i no co, zostawcie lajka, suba, komentarz, żeby ten filmik poszedł w świat i to jest tylko taka szybka informacja, za tydzień będę gdzieś, no około za tydzień będę nagrywał już normalnie, nie wiem czy z Noxim czy bez, nie wiem. No dobra, no to widzimy się za tydzień albo na kanale Nooxiego, pa.